Słowotok na Planecie FM.
Z wrzucania filmików na YouTube da się wyżyć. Coraz więcej łodzian, którzy dołączyli do programu partnerskiego popularnego serwisu, zarabia pieniądze. Zgarniają je głównie ze spotów wyświetlanych przed filmami. Sporo dostają też za reklamowanie produktów w samych filmach, jak na przykład ubrań czy kosmetyków.
Piotr Zalewski, Google Polska.
Okazuje się, że na filmikach na YouTubie można zarobić.
Tak, dzięki przystąpieniu do programu partnerskiego YouTube. Program partnerski YouTube jest dostępny dla wszystkich użytkowników YouTube, ale muszą oni spełniać trzy warunki, to znaczy muszą tworzyć własne treści wideo, regularnie umieszczać je w serwisie YouTube i posiadać do nich wszystkie prawa autorskie.
Jak później wygląda taka współpraca?
Współpraca tak naprawdę na początku dla partnera jest dość łatwa, znaczy wszystko leży w rękach partnera. Partner musi tworzyć takie filmy, które użytkownicy YouTube będą oglądać i tutaj mamy bardzo różne przykłady kanałów. Mogą to być porady dotyczące makijażu, porady dotyczące mody, porady dotyczące fotografowania, ale też zupełnie inne, często bardzo oryginalne pomysły. Jeden z polskich kanałów to jest na przykład Matura to bzdura, gdzie twórcy tego programu po prostu robią ankietę na ulicy i zadają przechodniom pytania z wiedzy z zakresu szkoły podstawowej czy średniej i najśmieszniejsze odpowiedzi publikują na swoim kanale. To jest kanał, który subskrybuje już ponad 100 tysięcy osób. Łącznie wszystkie filmy były odtwarzane kilkadziesiąt milionów razy. Przy filmach na tego typu kanale pokazywane są reklamy. To są zarówno reklamy przed filmami, jak i reklamy, które widać na dole filmów i twórcy takiego kanału otrzymują większą część zysków z tych reklam. Mamy już w Polsce ponad 300 kanałów. Jest już kilkadziesiąt osób, kilkadziesiąt twórców takich, którzy zaczynali od takiej domowej produkcji, którzy tylko z YouTube już się utrzymują.
Zacząłem mówić, że można zarobić, ile można zarobić, to jakoś się przekłada ilość wyświetleń na to, ile dostajemy pieniędzy, jako użytkownicy, jako twórcy kanału?
Nie jest to takie proste, bo zależy to od tego, po pierwsze, jakiego rodzaju treści tworzymy, po drugie, jak często są one oglądane, jak dużo odtworzeń ma dany film, czy ma 10 tysięcy, czy 100 tysięcy, czy milion, a po trzecie, jakie jest zainteresowanie reklamodawców tą konkretną tematyką. Może być tak, że tworzymy filmy dotyczące makijażu czy urody i w tym segmencie jest wielu reklamodawców, wtedy automatycznie właściwie z każdego odtworzenia takiego filmu możemy uzyskać jakieś tam pieniądze i wtedy możemy więcej na takich filmach zarobić. Możemy tworzyć treści, które są bardzo, bardzo popularne, ale jeszcze, mówię jeszcze, bo reklamodawców jest na YouTube coraz więcej, nie ma akurat reklamodawców, których interesuje ta tematyka, czy ta grupa docelowa, no i wtedy niestety tych pieniędzy będzie mniej, więc to jest jeden z czynników. Drugi jest taki, jak dużo reklamodawców jest zainteresowanych tym konkretnym materiałem. Im jest więcej reklamodawców, tym te stawki są wyższe, więc jak są jakieś takie bardzo, bardzo gorące tematy, gdzie jest wielu reklamodawców, też zarobimy więcej. Także tych zmiennych jest bardzo, bardzo dużo i trudno jest tutaj mówić o konkretnych kwotach, natomiast tak jak mówię, jest już kilkadziesiąt osób w Polsce, które po prostu traktują YouTube jako jedyne źródło utrzymania. Mamy na przykład historię osób, które prowadzą kanał Kotlet TV. Jest to po prostu kanał kulinarny na YouTube. Te osoby zrezygnowały z pracy w korporacji, YouTube jest ich jedynym źródłem utrzymania.
Czy takie reklamy wyświetlane przed filmikiem nieraz nie działają na niekorzyść danego kanału, no bo nie wszyscy lubią oglądać reklamy, a nieraz je trzeba obejrzeć.
Twórca kanału ma pełną kontrolę nad tym, co, kiedy i jak wyświetla. Może się zdecydować, że te reklamy będą bardzo, bardzo mało inwazyjne, czyli że będą tylko wyświetlane na dole filmu, taki mały baner. Mogą publikować część filmów w ogóle bez reklam, z tym, że wtedy po prostu nie będzie żadnych przychodów, ale wszystko zależy od twórcy kanału. Natomiast użytkownicy YouTube, szczególnie jeżeli to są kanały tworzone przez użytkowników, którzy zaczynali od takiej produkcji domowej, rozumieją to i wiedzą, że żeby tworzyć taki kanał, po prostu trzeba w jakiś sposób zarabiać pieniądze. Także jest to wszystko jest pełna kontrola nad tym i użytkownicy to rozumieją.
Teraz tak z perspektywy reklamodawców opłaca się reklamować na YouTubie?
Tak, to znaczy na YouTube reklamodawca ma pełną, tak jak twórca kanału ma pełną kontrolę, tak samo reklamodawca może bardzo ściśle określić swoją grupę docelową, może dotrzeć do bardzo niszowych grup odbiorców, do których jest trudno dotrzeć gdzie indziej, może też to zrobić relatywnie niskim kosztem w porównaniu do reklamy choćby telewizyjnej. Kolejna rzecz jest taka, że w ogóle YouTube jest bardzo popularnym serwisem internetowym w Polsce. Strona youtube.com albo youtube.pl, strona główna jest najpopularniejszą stroną główną w Polsce w ogóle, a sam YouTube jest odwiedzany przez ponad 13,5 miliona internautów, czyli ponad 70% polskich internautów co najmniej raz w miesiącu odwiedza YouTube. Także jeżeli reklamodawca jest zainteresowany dotarciem, zasięgiem tak zwanym, żeby jego kampania dotarła do jak największej grupy osób, może to zrobić na YouTube. Jeżeli jest zainteresowany bardzo ściśle określoną grupą docelową, też może to zrobić na YouTube.
Internet trochę tak zrewolucjonizował, można powiedzieć, telewizję, bo to była taka alternatywa. Teraz jak są i reklamy, to jakby się cofał trochę w tą stronę telewizji.
Znaczy
I właśnie te wszystkie rzeczy, co tak irytuje w telewizji, no na przykład reklamy, są na tym YouTubie.
YouTube jest w taki sposób tworzony, żeby te reklamy były jak najmniej inwazyjne. Nie ma tam na przykład reklam, które zasłaniają nam treść, które są tak nielubiane przez internautów, tak zwane top playery albo pop-upy. Tego w ogóle nie ma w produktach reklamowych Google, tego nie ma na YouTubie. Kolejna bardzo ważna rzecz to jest format reklamowy, który jest świetny zarówno dla reklamodawców, dla partnerów, jak i dla użytkowników. To są tak zwane reklamy TrueView. Już mówię, o co chodzi. Jest to reklama przed konkretnym filmem wideo, który chce obejrzeć internauta, natomiast jest to reklama, którą można przewinąć, przeskoczyć po 5 sekundach. Czyli przez pierwsze 5 sekund ją oglądamy, wtedy jako użytkownik decydujemy, o, interesuje nas ta reklama, obejrzę ją dalej, jest intrygująca, albo nie, nuda, kolejny raz to samo, przeskakuję. To też powoduje, że reklamodawcy starają się tworzyć takie reklamy, które internauci chcą oglądać i rzeczywiście te reklamy są takie, że nawet potem internauci je sobie wysyłają dalej jako tak zwane filmy wirusowe, bo są na tyle fajne, na tyle interesujące. Także nie zgodzę się z tym, że jest to podobnie jak w telewizji, gdzie po prostu często przełączamy na inny kanał w trakcie, gdy widzimy reklamę.
Te reklamy szczególnie źle się sprawdzają na imprezach, kiedy puszczamy piosenki z YouTube, chcemy puścić następną, a tu pach, reklama. Jest Jest jakiś sposób na sukces, na odniesienie sukcesu na YouTubie?
Trzeba mieć pomysł na kanał, nie chodzi tutaj o profesjonalną produkcję, nie chodzi o to, żeby mieć najlepsze kamery, najlepsze światła. Chodzi o to, żeby mieć pomysł i po prostu tworzyć takie treści, które inni użytkownicy chcą oglądać. I często te kanały są zupełnie, pomysły na te kanały są zupełnie takie niespodziewane, niesamowite. Bardzo popularny kanał jest na całym świecie Amerykanki, która nie ma rąk i pokazuje, jak wygląda jej życie bez rąk, na przykład jak się ubiera, albo jak sobie gotuje i tego typu rzeczy. I to ma gigantyczną oglądalność. Bardzo popularny jest w Polsce, jeden z najpopularniejszych w ogóle jest kanał tak zwanego Cezika, kanał Klejnuty, gdzie on tworzy takie remiksy piosenek albo takie satyryczne piosenki. Bardzo popularne są kanały satyryków w ogóle. Jest Niekryty Krytyk, choćby, który opowiada o rzeczywistości w zabawny sposób.
Co jeszcze YouTube daje swoim użytkownikom, co mają kanał, oprócz zarabiania tych pieniędzy?
Więc ten program partnerski YouTube to nie jest tylko zarabianie pieniędzy, ale to jest dużo, dużo więcej, choćby możliwość kontrolowania tego, co się dzieje z naszymi treściami. Jeżeli tworzymy kanał i coraz więcej pracy, wysiłku, ale też pieniędzy wkładamy w to, żeby tworzyć oryginalne treści, to zależy nam na tym, żeby te treści były na naszym kanale, a nie żeby pojawiały się gdzie indziej, nie żeby ktoś, tak zwani piraci, tak, wgrywali je gdzie indziej, więc my jako twórcy tych treści widzimy dokładnie, gdzie na YouTube kto inny wykorzystał te treści. Jeżeli tworzymy muzykę, to tak samo możemy kontrolować, gdzie ta muzyka się pojawia. Jeżeli zobaczymy, że na przykład nasza muzyka jest wykorzystywana na jakimś innym filmie, na jakimś innym kanale, to możemy zdecydować, co chcemy z nią zrobić. Albo decydujemy się, że usuwamy tamten film, bo te treści należą do nas, ale możemy pomyśleć, a tam całkiem sporo osób to ogląda, decyduję się na wyświetlanie reklam. Wtedy pieniądze z tych reklam trafiają do naszej kieszeni, a nie do kieszeni użytkownika, który po prostu zgrał sobie to gdzieś i wrzucił daną muzykę czy dany film na YouTube. To jest jeden z benefitów. Kolejna rzecz to udział w różnego rodzaju szkoleniach, dzięki którym możemy rozwijać te kanały, docierać do nowej widowni, czy produkować je coraz bardziej profesjonalnie. Kolejna rzecz to są konkursy, gdzie można wygrać pieniądze na rozwój swojego kanału. Jeszcze jedna to jest możliwość nagrywania w takim profesjonalnym studio telewizyjnym w Londynie. Tam musimy dojechać na własny koszt, natomiast możemy z tego studia korzystać bezpłatnie.
Czy ten program partnerski jakoś pomaga też zdobyć określoną ilość widzów, rozpromować ten filmik, który wrzucimy?
Te filmy z programu partnerskiego są na przykład promowane na stronie głównej YouTube, a strona główna YouTube jest w ogóle najpopularniejszą stroną główną w Polsce, więc dzięki temu te kanały mogą się bardzo szybko rozwijać. Powstał około pół roku temu taki program 20 metrów kwadratowych Łukasza, to jest taki internetowy talk show, gdzie prowadzący Łukasz przyprowadza znane osoby, zaprasza do swojej kawalerki i tam po prostu z nimi rozmawia. Każdy odcinek trwa około 10 minut. Pół roku temu właściwie nikt tego nie znał. Teraz kanał subskrybuje już ponad 11 tysięcy osób, czyli subskrybuje, właściwie ogląda każdy film, a niektóre z filmów mają po kilkaset tysięcy Odtworzeń. Pół roku to jest naprawdę mało, żeby w taki sposób się wypromować. On się wypromował na tyle dobrze, że właśnie podpisał kontrakt z tradycyjną telewizją.
Czyli co, nic, tylko rzucić pracę i nagrywać filmiki i wrzucać je na YouTube'a.
Ja bym raczej popatrzył z innej strony. Bardziej najpierw bym się skupił na tworzeniu tych filmów i na tworzeniu jak najlepszej, oryginalnej, fajnej treści, a dopiero później na zarabianiu, bo jak będziemy tylko myśleć o zarabianiu, to te pieniądze przesłonią nam wszystko inne, tak? Najpierw skupmy się na tym, żeby tworzyć naprawdę bardzo fajne treści, potraktujmy to trochę jako zabawę, nie rzucajmy absolutnie tej swojej podstawowej pracy, natomiast kto wie, może to się potem rozwinąć rzeczywiście w taką jedyną działalność, jedyną rzecz, jedyne hobby, to co będziemy robić.
Dużą popularnością na YouTubie cieszą się też kanały urodowe jak szusz1313 i Maxineczka, prowadzone przez łodzianki.
Cześć, Weronika Jagodzińska.
Asia Ferdynus.
Okazuje się, że takim sposobem na sukces, jednym z wielu na YouTubie, jest prowadzenie bloga, jeżeli tak można powiedzieć, poradnika z urodą. Jak być piękną.
Czy to jest przepis? Wiesz co, myślę, że nie do końca to jest tak, nie chodzi o tematykę, ale też jeżeli chodzi o te kanały YouTube'owe, to moja teoria jest taka, że tak naprawdę przebijają się te kanały, gdzie prowadzący mają coś ciekawego do powiedzenia i też sami są na tyle charyzmatyczni i mają ciekawą osobowość, że nie do końca to ma znaczenie, czy to jest kanał kulinarny, urodowy, modowy, technologiczny, czy jakiś inny, ale też ludzie oglądają konkretny kanał nie dlatego, że nie wiem, ktoś robi lepsze makijaże niż ktoś inny, ale dlatego, że rzeczywiście czują sympatię do prowadzącego.
Tak dokładnie jest, że może kanał urodowy to nie jest przepis na sukces, ale to jest po prostu pomysł na siebie, a z przepisem na sukces to właściwie osobowość każdej osoby, która prowadzi taki kanał, bo wiadomo, że tych kanałów w tym momencie, zwłaszcza urodowych, jest naprawdę mnóstwo, a tak naprawdę powiedzmy ta czołówka, gdzie właśnie ilość subskrybentów dochodzi do kilkudziesięciu tysięcy, no to jest dosyć wąska, więc trzeba po prostu mieć sobie to coś, co sprawi, że ludzie będą chcieli oglądać.
Co wy publikujecie, co według was się najbardziej spodobało internautom?
Asia skupia się na makijażach, tak? To jest twój taki konik, ona ma do tego rękę, ma dar i robi naprawdę fajne makijaże. Mój kanał jest taki bardziej lifestyle'owy, że to jest trochę recenzji, trochę makijaży, trochę mody, ale też różnych rzeczy, które ja pokazuję gdzieś tam trochę z mojego życia i to jest bardziej taka troszkę opowieść o mnie. Nie, ja się nie skupiam tylko na make-upie, na makijażach i też takie moje przesłanie do dziewczyn, które mnie oglądają, jest takie, że nie chodzi o to, żeby być super wymalowaną, nie wiem, mieć super włosy i tak dalej, tylko to jest jakby taka droga do zbudowania pewności siebie, która pozwoli ci robić coś dalej, nie? Że ten makijaż to nie jest jakby cel sam w sobie.
No tak jak właśnie Weronika powiedziała, ja się skupiam właśnie bardziej na makijażach, tylko ja odwrotnie do Weroniki, ja właśnie się skupiam bardziej na tym kontencie, na tym, co mam do przekazania, właśnie tam jakieś porady czy makijaże, a o sobie, w sensie moim życiu prywatnym, za dużo nie mówię. Właśnie bardziej chcę, żeby mój kanał był znany z tego kontentu, a nie z tego, co jest o mnie i jak ja się zachowuję, czy co ja robię w ciągu dnia. Po prostu mamy inne pomysły na siebie.
Myślałyście o nagraniu wspólnego filmiku?
Wiesz co, dużo jest takich kolaboracji między kanałami i ja na przykład dużo nagrywałam gdzieś tam u dziewczyn na ich kanałach albo one występowały u mnie w filmach i właśnie dzięki takim spotkaniom jak dzisiaj, jak my się poznajemy, to później to się przeradza właśnie w jakieś współprace, które się gdzieś tam odbijają później na YouTubie.
Takie kolaboracje są dosyć ryzykowne, można powiedzieć, bo często jest tak, że widzowie jednej dziewczyny nie lubią drugiej dziewczyny i później czasami naprawdę trzeba moderować komentarze. Ja mam tak, że jeżeli ja biorę modelkę, na której będę robić makijaż, to zawsze moderuję komentarze. Nie pozwolę na to, żeby ktoś obraził moją modelkę, bo ona nie przyszła po to, żeby oni oceniali jej nos czy jej zęby, tylko po to, żeby ona była moją modelką, tak ja ona nie zrobić makijaż. Więc też to jest coś takiego, że dosyć ryzykowne, bo wiadomo, że na naszym kanale oglądają nas ludzie, którzy nas lubią, ale jeżeli pojawimy się gdzieś indziej, no to już nie jest koniecznie powiedziane, że to będzie akurat coś fajnego.
Ale my jesteśmy przyzwyczajone. My jesteśmy przyzwyczajone. Właśnie to jest ta różnica, że ja bym też na przykład nie chciała pokazywać, nie wiem, kogoś, kto jest po prostu moim znajomym z takiego życia prywatnego, bo ci ludzie nie są przyzwyczajeni do tego hejtu i dla nich to jest takie mega bolesne. Dla nas to już jest, my jesteśmy do tego przyzwyczajone i dziewczyny z innych kanałów, które u mnie występują i nawet jeżeli te komentarze będą negatywne, to wiem, że one po prostu mają do tego dystans i będą umiały sobie z tym poradzić. Natomiast ktoś, kto by się tak pokazał i właśnie nagle by się dowiedział nie wiadomo jakich rzeczy o sobie, to naprawdę może być bolesne i ciężkie dla tej osoby.
Chyba w internecie nie ma osoby, która nie ma swoich osobistych hejterów. Przed wrzuceniem pierwszego filmiku nie bałyście się, że właśnie, no bo na pewno znałyście realia internetu, jak to wygląda, nie bałyście się, że zaraz się posypie fala negatywnych komentarzy i się zamkniecie w sobie?
Ja się nie bałam, bo jak ja zaczynałam, to był jeden z pierwszych kanałów i w Polsce wtedy nie było w ogóle tych kanałów urodowych. I ja szczerze mówiąc, to był dopiero sam początek YouTube'a i tej urodowej takiej grupy na YouTubie. I ja sobie nie zdawałam z tego sprawy i też bardzo długi czas tego nie było. Dopiero kiedy mój kanał się stał popularny, to też jak gdyby hejterzy są wyznacznikiem popularności. Kanały, które są mało popularne, są oglądane przez ludzi, którzy chcą to oglądać i oni naturalnie nie będą hejtować. Natomiast kiedy kanał staje się popularny i wchodzą też przypadkowi ludzie, to wtedy pojawia się gdzieś tam hejt.
Kiedy ja zaczęłam nagrywać, to w ogóle myślałam, że to będzie jakaś przygoda na 2 tygodnie, bo i tak tego nikt nie będzie oglądał. Więc jak po pierwszym tygodniu miałam już 500 widzów, to był dla mnie wielki szok, no i myślałam, że coś z tego zacznie być. Ale tak jak właśnie mówi Weronika, że na początku jak jest takie grono, powiedzmy tam 8 tysięcy nawet widzów, to to są osoby, które naprawdę cię lubią, chcą cię oglądać i podoba im się, co robisz. W momencie, jak jest ich coraz więcej, to przychodzi właśnie coraz więcej takich anonimowych, że o, posiedzę, popatrzę, dodała coś nowego, to jej dowalę coś tam, nie? Także to też jest właśnie, że im więcej ma się widzów, tym więcej jest tego hejtu. Ale jedyny przepis to jest taki, żeby to ignorować, tak? Bo to jest tak, jak się mówi, nie karmić trolla. O to im chodzi, tak? Żeby im odpowiedzieć, żeby oj, że poczułam się źle przez ich komentarz. A naprawdę w momencie, <laughs> jak wiadomo, w codziennym życiu nie mamy czasu czasami dla bliskich, to na pewno nie będę poświęcać czasu dla kogoś, kto wiem, że mnie nie lubi, tak? No bo to już jest zupełnie mija się z celem, więc po prostu trzeba to ignorować.
No dobrze, to teraz druga strona widowni, czyli nie hejterzy, ci osoby, które was lubią, które lubią wasze filmiki.
Jakoś, nie wiem, odmieniłyście życie dziewczyn i były takie wiadomości?
Na pewno i to myślę, że każda z nas, która ma swój kanał, to ja dostaję bardzo dużo takich wiadomości. Właśnie dużo dziewczyn bardzo młodych, takich nastolatek na przykład do mnie pisze, że jak one dorosną, to chciałyby być takie jak ja i że w ogóle no, tam, nie wiem, dziewczyna do mnie pisze, że ona chce się dobrze uczyć i chce skończyć studia i w ogóle, bo jak na mnie patrzy, to ona by chciała być taka jak ja, jak dorośnie i robić fajne rzeczy. I to jest dla mnie fajne, że właśnie to nie jest tylko przesłanie takie, że o, gadamy o kosmetykach, o makijażu i to jest takie, bo wielu ludzi patrząc na to z boku ocenia, że to jest takie płytkie, że jesteśmy takimi dziewczynami, które tam tylko gadają o kosmetykach i tylko makijaż jest dla nas ważny, a nie mamy nic do powiedzenia. I właśnie fajne jest to, że dużo dziewczyn do mnie pisze, że gdzieś tam chcą właśnie bardzo młodych, że chcą brać ze mnie przykład, albo już tych, które są bardziej w moim wieku, ale też mówią, wow, ty mnie inspirujesz, że zaczęła, po prostu usiadłaś, zaczęłaś nagrywać i przez 3 lata przeszłaś niesamowitą drogę, osiągnęłaś sukces i że one też tak chcą i że dla nich to jest jakaś właśnie inspiracja dla ich życia, że to nie chodzi tylko tak naprawdę o te kosmetyki i o tą sferę beauty.
Chodzi o to, że te informacje, że jesteśmy inspiracją, to dla mnie jest takie troszeczkę na wyrost i dla mnie jest to strasznie krępujące, jak coś takiego słyszę czy czytam. Bo jak dla mnie to jestem na początku tej całej przygody i ja mogę się inspirować jakimiś osobami, które są w branży powiedzmy tam, nie wiem, 15 lat, ale jeżeli ja jestem 1,5 roku, no to troszeczkę tak po prostu raczkuję dopiero. I jeżeli ktoś mi pisze, że ja jestem inspiracją, to jest dla mnie niepojęte i bardzo w pewien sposób żenujące, ale dla mnie żenujące, że po prostu mnie wprawia zażenowanie i tak właśnie nie jestem w stanie zrozumieć do końca, co powoduje takimi osobami, ale wiem, że to jest na pewno sympatia, także coś pozytywnego.
A oferty matrymonialne się też zdarzają?
Tak. Na szczęście nie ma takich przygód.
Zaczęłyście tworzyć swoje kanały z myślą o tym, że będziecie na tym zarabiać? Dlaczego w ogóle zaczęłyście tworzyć, a teraz też możecie na tym zarabiać przy okazji?
Jeżeli ktoś zaczyna nagrywać kanał, nagrywać filmiki, prowadzić kanał od razu z zamysłem, że będzie na tym zarabiać, to mu nie wyjdzie. To od razu można powiedzieć, że mu nie wyjdzie, bo to będzie czuć, że on robi te filmiki, są sztuczne, że pod publikę to jest wszystko tak, że próbuje stosować takie zabiegi właśnie marketingowe, że jakieś takie właśnie proludzkie strasznie i to nie jest takie autentyczne, tak? Więc to będzie widać na kilometr i na pewno nikomu się nie spodoba, no chyba że będzie miał, nie wiem, 300 tysięcy subskrybentów, którzy będą tylko i wyłącznie hejterami, tak? Bo są też takie kanały zagraniczne, które po prostu wrzucają jakiekolwiek beznadziejne filmiki po to tylko byle mówili, nieważne czy dobrze. No ale jeżeli ktoś chce naprawdę zrobić sobie taką popularność pozytywną, no to musi po prostu zacząć się wszystko z pasji, a nie z chęci zarabiania pieniędzy, bo to nie będzie w ogóle realne, nie będzie autentyczne.
Jak zakładałam kanał, to było 3 lata temu, a program partnerski istnieje od roku, więc właściwie nawet wtedy, jak zaczynam nagrywać, to nie było w ogóle takiej opcji, żeby na tym zarabiać, więc w ogóle nie miałam takiego przemyślenia, że to mi przyniesie pieniądze.
A w tym momencie da się wyżyć z tego programu partnerskiego?
To jest ciężko <laughs> odpowiedzieć, bo ja przynajmniej mam jakąś tam podobną z Weroniką liczbę subskrybentów, ale ja chyba bym jeszcze się nie odważyła na to, żeby po prostu zrezygnować nagle z normalnej pracy i No chyba, że nie wiem, zaczęłabym rzeczywiście to robić codziennie i wrzucać te filmiki, nie wiem, 4 razy w tygodniu, ale w takiej częstotliwości, jakiej ja to robię, czyli powiedzmy tam jeden filmik na 2 tygodnie, na tydzień, to w mojej sytuacji muszę jeszcze mieć drugą pracę.
To ciężko powiedzieć, bo też zależy, co dla kogo oznacza dużo pieniędzy i nie wiem, ile ich potrzebuje do życia. <laughs> Nigdy ich nie jest za dużo. Czy z samego tylko stricte z programu partnerskiego da się wyżyć? Chyba jeszcze nie.
Uważacie się za celebrytki?
Nie, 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 bo celebryty to jest w ogóle takie strasznie pejoratywne znaczenie dla mnie, że nie, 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 na pewno.
Ale nasi widzowie nas uważają.
Znaczy może tak, oni uważają nas za celebrytki, ale uważają, że jeżeli podamy jakąkolwiek informację z życia prywatnego, to mają prawo dalej inwigilować nasze życie, tak jak właśnie u celebrytów. Więc też dlatego ja uważam strasznie z tym, co mówię na temat mojej prywatnej sfery życiowej.
Potęgę promocyjną YouTube docenili też hip-hopowcy, w tym łódzki raper wuwunio, który dzięki stronie ze swoimi klipami dociera do setek tysięcy internautów.
Marcin Sprusiński, pseudonim artystyczny wuwunio.
Internet przez muzyków zawsze był może nie tyle co hejtowany, co po prostu nie podobało im się to, jak jest wykorzystywany, szczególnie jeżeli chodzi o muzykę, o te treści, o piractwo. Tutaj konkretnie mówię o piractwie. Jednak bystrzejsi muzycy potrafią go wykorzystywać na plus i właśnie do promocji, tak jak ty.
Tak jak mówisz, że piractwo było zawsze takim rzeczą, że internet to równa się piractwo, a w dzisiejszych czasach na przykład na portalu YouTube jest tak zwany Content ID, gdzie zgłaszasz swoje wszystkie utwory i wytwórnie muzyczne, nie wszystkie w kraju, bo większość nie ma o tym zielonego pojęcia, wydają płyty, generują gigantyczną kasę, a nie są w stanie sobie ogarnąć zwykłego, prostego YouTube'a, na który zgłaszasz swoje utwory, podajesz prawa autorskie, papiery, umowy i wtedy wykrywają ci na przykład te utwory u innych ludzi. Możesz tym zarabiać, możesz się blokować. Piractwo na YouTubie kompletnie już nie jest problemem. Tylko że to trzeba po prostu sobie załatwić, tak? Na przykład jakiś gość zrobił sobie film jakiś na deskorolce, ściągnął mój kawałek i go wrzucił, więc automatycznie ja mam o tym powiadomienie. Ja ludzi nie blokuję, nie banuję, uważam, że internet, wolność słowa i tak dalej, że wiem, kto to robi, gdzie to wrzuca i to mogę w jakiś sposób kontrolować. Widzę, czy ktoś na przykład nie włączył reklam na przykład na moim filmiku sam sobie. Ludzie czasami też tak robią. To automatycznie zgłaszano, automatycznie ludzie to widzą i mam na tym pełną kontrolę. Inne wytwórnie jakieś tam większe, no to banują te filmiki, blokują w innych krajach. Naprawdę YouTube kompletnie już nie ma problemów z prawami autorskimi, a dodatkowo ZAiKS współpracuje z YouTube'em, więc artyści mogą zarabiać dokładnie pieniądze z ZAiKS-u, z oglądać YouTube'a, to też kilka procent ma to załatwione, nie?
Co wrzucasz na YouTube'a?
No głównie kawałki, jakieś tam teledyski i tak dalej, ale generalnie też różne rzeczy około takie około muzyczne, gdzie tam generalnie ja jestem tylko postacią, która tam, że tam się pojawia i nie ma to za dużo wspólnego może z muzyką, bo generalnie fabularyzujemy i teledyski, zapowiedzi i tak dalej, kręcimy, mamy fabułę skonstruowaną na temat mojego konfliktu z moim operatorem, gdzie generalnie zawsze do siebie strzelamy, kłócimy się, to wszystko jest zagrane i wyreżyserowane, generalnie też bardzo naturalne. Teraz też zaczęliśmy od września cykl Palhajs TV, gdzie jeździmy po różnych imprezach i tak dalej. No i ja przeprowadzam, tak jak teraz ze mną, wywiady z ludźmi, tylko zadaję im najgłupsze możliwe pytania. Pokazuję raperów, których tam kojarzy cała Polska i innych tam muzyków. Pytam ich o rzeczy, których nikt nigdy ich nie pytał, tak? Na przykład tam o Katarzynę W, lub tam inne takie ulubione książki, też jest bardzo fajne, zmontowane właśnie, że pytamy ludzi o jaką ostatnio czytali książkę, no i większość odpowiedzi jest no bo jednak ludzie się wstydzą, że nie czytają. To jest taka nasza nowy pomysł i tam w każdym odcinku coś innego. Ostatnio byliśmy w szkole, w technikum, bo mnie wychowawczyni zaprosiła na pogadankę z uczniami, tam jakieś relacje z klipów. No już mamy 4 odcinki, piąty się już, że tak powiem, montuje. Jadę dzisiaj dokręcić ostatnie rzeczy do studia, więc cały czas coś się dzieje i generalnie bawimy się bardzo, ja bardzo lubię i filmować, i montować, sam to montuję, sam to składam, kupuję nowe książki, chodzę na jakieś warsztaty, szkolenia, bo bardzo mnie kręci, że tak powiem, poza muzyką, samo wideo, obróbka. Mówię, że jesteśmy na pewno unikalni, jedyni w Polsce, bo nie widziałem u nikogo, wiesz, my mamy w zapowiedziach koncertów meteoryty, wybuchy, rzeczy, które wyglądają naprawdę bardzo naturalnie, bo mamy bardzo dość dużą wiedzę na ten temat, ale sami się gdzieś tak dokształcamy, tak, więc nie jest to tylko muzyka i tylko klipy, jest to po prostu wszystko, tak, dotyczące mojej osoby, jakaś tam cała moja działalność, którą się zajmuję.
Tak jeszcze wracając do tych twoich wywiadów, to ja zawsze wychodzę z założenia, że nie ma głupich <laughs> pytań, są tylko głupie odpowiedzi. Czy kiedyś tylko będziesz publikować się na YouTubie? Dojdzie do tego?
Nie tylko YouTube, tak, bo ja zarabiam też na koncertach, na innych rzeczach około muzycznych i tak dalej, jakieś tam sponsorowane ciuchy i tak, to jest wszystko generalnie kręci się wokół siebie. YouTube na pewno jest platformą nośną, pomagającą docierać do coraz większej liczby osób i kiedy rozmawiasz z jakimś sponsorem, podajesz mu jakieś tam konkretne liczby, dla nich to trzeba do wyobraźni, 18 milionów oglądać, no to jest naprawdę dużo. Z tego 10 zrobiłem przez ostatni rok, więc ja mam konto 6 lat, więc jest to dosyć szybko się to napędza. Chciałbym, naprawdę chciałbym żyć tylko i wyłącznie z tego, że jest ten YouTube i są naprawdę konkretne pieniądze. Nie są to takie pieniądze, za które można byłoby nie robić nic i wjechać sobie na Hawaje i mieć to gdzieś, bo też trzeba te filmy promować regularnie, czyli trzeba kupować nowy sprzęt, to jest koło, które samo się napędza, tak? No, generalnie jestem informatykiem, dużo rzeczy też jeszcze innych poza tym robię i pracuję i tak dalej, więc no łączę jedno z drugim. Chciałbym móc robić tylko to, naprawdę chciałbym, ale do tego jeszcze staje muzyka, więc generalnie samo tworzenie, jeżeli na koncerty, no to wszystko też nagrywasz na YouTube'a, to jedno nie wyklucza drugiego, tak?
Na scenie hip-hopowej nie mówią, że się sprzedałeś YouTube'owi na przykład?
Nie, bo to właśnie rap generalnie głównie YouTube. I wszystkie wytwórnie mają swoje kanały, albo raperzy mają swoje kanały, wszyscy w to idą, każdy zarabia na reklamach, bo generalnie media nas nie chcą, więc sami sobie zawsze musieliśmy jakoś radzić i generalnie wychodzimy na tym w sumie bardzo dobrze, bo mamy bardzo, tak że tak powiem, silny fanbase, który naprawdę ogląda to, co chce, bo YouTube właśnie to jest, mało kto rozumie, że YouTube to jest właśnie taka zabawka, że oglądasz to, co chcesz. Jest partner, który generalnie robi recenzję spławików, wędek i pokazuje miejscówki do łowienia ryb, nie? Jego nie oglądają ludzie, którzy tego nie chcą zobaczyć, tak? Bo w telewizji Ramówki nie możesz kanał zmienić, tak? Ale to, co leci, musisz to oglądać albo nie. A na YouTubie no nie oglądasz tego, czego nie chcesz. Wpisujesz konkretnie, że chcesz oglądać hip-hop, danego artystę, albo tak dziewczyny robią makijaże. I to jest właśnie fajne dla reklamodawców, że mówisz, że reklamujesz się, chcesz reklamować się na kosmetykach i nigdzie się to nigdzie nie pojawia, tak? I przecież ja nie oglądam dziewczyn filmików. Znam, kojarzę i tak dalej, ale już nie będę tego oglądał. Co mnie to interesuje, jak one robią make-up albo jakieś tam oko. No ja tego nie obejrzę. Oglądam to tylko i wyłącznie dziewczyny. Tak samo moje rzeczy oglądają ludzie, którzy są tym zainteresowani. Więc hip-hop nie ma tak, że to się sprzedał. To jakby ktoś do telewizji poszedł, to tam już są bardziej takie tam problemy, ale na YouTubie no nie ma rapera, nie ma wytwórni, która gdzieś tam sama się nie bawi. Ja się bawię sam jako jeden, bo większość wytwórni generalnie bierze to wszystko, że filmiki publikują oni i oni zarabiają na reklamach, że ty jesteś tego artystą i dają ci pieniądze na klip, mi na klip nikt nie daje, robię go sobie sam, ale potem ja zarabiam na tym klipie, więc to jest tak jakby dwa strony medalu.
O programie partnerskim YouTube rozmawiał reporter Planety Łódź Bartek Godziński.
Słowotok na Planecie FM.